Witam wszystkich moich widzów, ja jestem TechFilip, a jest to film z mapy Survivalowych Przygód. Powiem wam kilka słów na temat tej mapy, za co ją lubiłem. Lecz y, najpierw powiem wam, dlaczego ta mapa zostanie y, usunięta z serii Survivalowe Przygody i dlaczego zostanie wygenerowana nowa mapa. Po pierwsze, update jeden kropka osiem będzie już w poniedziałek. W tej chwili, kiedy to nagrywam, mamy y, piątek, więc za dwa dni e, będzie up-, za trzy dni będzie update. E, i no, po prostu nie chcę, żeby ta mapa była właśnie taka pusta, jak była na początek, więc wygenerujemy nową mapę z Minoxem. E, prawdopodobnie serwer zostanie zakupiony, e, lecz, e, jeszcze nie wiadomo, ale raczej chyba tak, bo będzie dedykowany serwer do survivalowych przygód. Grzybka, którego widzieliście na początek, zrobił mi, mm, Avenis T V, a domek, który widzieliście także na początek, zrobił mister Kwadratowy razem ze mną. E, oczywiście przepraszam, że te wszystkie odcinki, kiedy na przykład robiliśmy most, wieżę widokową, e, domek oraz grzybka, nie uja-, nie pokażą się na YouTube, gdyż, e, po prostu zrobiłem format dysku i nie mam tych filmów już tutaj na dysku i was przepraszam, bo trochę nieumyślnie zrobiłem tego formata. E, więc to by było takie krótkie przeproszenie was. E, no, co mi się podobało w tej mapie? Po pierwsze, górzysty teren, e, fajną, fajną farmę trzciny mieli, ym, e, trzcinę mieliśmy na dole, tam w naszej kryjówce. No i fajną farmę zboża mieliśmy, choć zboża i tak tam nie sadziłem, więc, <laughs> więc tak to wygląda. Most zrobiliśmy też całkiem fajny, lecz myślę, że kolejne odcinki, ponieważ już nabraliśmy sp-, wprawy, e, z Minoxem, będą bardzo ciekawe, będą dużo ciekawsze od tych, więc tutaj widzicie teraz na ekranie, e, jak schodzimy do, e, naszej tajnej siedziby, więc mm, tak to wygląda, jak tutaj widzicie, nie? E, a jeżeli już będzie ten serwer taki, e, wykupiony, to po prostu chyba, że ktoś zechce nam zasponsorować serwer, więc ja tam się nie obrażę. E, więc mm, po prostu będą lepsze odcinki, będzie dużo fajniej wszystko, więc piszcie w komentarzach, jeżeli ten film będzie miał dziesięć tysięcy wyświetleń i trzydzieści pięć łapek w górę, to dostaniecie po prostu, e, save'a właśnie Survival Przygód plus do tego seeda, jeżeli będziecie chcieli zbudować, e, takie same budowle. Więc, e, będzie mapa do Netheru, e, oraz do normalnego świata chyba będzie oddzielnie, gdyż multiplayer jest podzielony na, e, świat piekła oraz na ś-, oraz na świat, e, normalny, więc, e, dostaniecie te dwa pliki. Jeżeli będziecie umieli je złączyć, to dobrze, a jeżeli nie, to trudno. Ja, ja wam wszystko tam wytłumaczę jeżeli nie będziecie umieli. E, tak, tutaj widzicie łóżko Minoxa, teraz moje łóżko, e, pokój e, tam gościnny, którego niestety wam chyba nie pokazałem w tym filmie. E, zrobił dla nas Łukasz. Łukasz, dzięki ci za to. E, Łukasz powiedział, żebym nie umieszczał tego odcinka z nim, e, bo on po prostu usunął konto na YouTube i nie będę wam tutaj mówił z jakich przyczyn. Więc pozdrawiam Łukasza i on wie, o którego mi chodzi. Tak, tutaj przed, y, przed wami e, na monitorach e, widać domek Avenisa. Avenis tutaj się tak wybudował, taki skromny domek zbudował. E, po lewej stronie, jak wejdziemy do domu, e, znajduje się mm, magazyn, a po prawej wejście na most, więc e, przejdźmy się może teraz na most. Avenis także zrobił nam hodowlę kaktusów, za co mu bardzo dziękujemy, gdyż nam się bardzo przydała podczas robienia tych e, zielonych barwników, więc tutaj mamy kaktusy. No i można sobie zebrać kaktusa. No i idziemy dalej. Eee, no tu jest wejście na most, tak wygląda hodowla kaktusów z góry. No i tam jest most do monster spawnera. Chyba tam już nie będziemy szli, bo to nie ma sensu. Ale mm, puszczę wam jakąś fajną muzyczkę głośniej i sobie posłuchacie jej, więc sorry, że się jąkałem i sorry, że tak trochę popiskiwałem, ale tu chyba przechodzę mutację i to jest nie do ominięcia, więc puszczę wam teraz fajną muzyczkę, a wy sobie obejrzyjcie właśnie filmik z tej mapki. Pozdrawiam i trzymajcie się. Mam nadzieję, że survivalowe przygody od razu wystartują po wersji, po, po update'cie jeden kropka osiem, więc nowa mapka, Minox. No i chyba nikogo nie będziemy zapraszali, ponieważ serwer będzie miał tylko trzy sloty, jeżeli już kupimy. Albo jeżeli ktoś mógłby, ktoś tam może e, zasponsorować wam, nam właśnie ten serwer, to będziemy wdzięczni, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, ja wam puszczam muzyczkę, pa pa.